Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Tobie o tym, jak nerw błędny ratuje Ci cukier, <laughs> może tak powiedzmy, i ratuje Ci humor. Może zacznijmy od tego. Zacznijmy od świadomości, że mm, Twoja trzustka <laughs> ma nerwy. <laughs> Wiem, brzmi to dziwnie, ale tak, e, to jest fakt, który brzmi jak żart, ale tak faktycznie jest. Jednym z najważniejszych kabli, w cudzysłowie sterujących, jest nerw błędny. Coś w rodzaju biologicznego e, kabla między mózgiem a narządami wewnętrznymi. Jeśli działa dobrze, to masz harmonię między spokojnie, wszystko pod kontrolą, a <laughs> coś się dzieje, uwaga, niedźwiedź w kuchni, tygrys na ganku. Jeśli działa źle, nawet, <laughs> uwaga, rachunek za prąd e, podniesie Ci poziom glukozy we krwi. E, jeśli to połączenie działa źle, to po prostu wszystko jest w stanie podnieść Tobie poziom cukru we krwi. I teraz, gdy się stresujesz, pamiętaj o tym, że Twój układ współczulny, czyli ten odpowiedzialny za reakcję walcz lub uciekaj, wciska gaz do dechy, uwalnia się kortyzol i adrenalina. Wątroba wypuszcza glukozę, e, trochę jak taki, e, no dobrze, fabryka e, cukrowa, chciałem powiedzieć, jak taki dealer cukrowy, a mięśnie szykują się na sprint, mimo że ty na przykład siedzisz <laughs> i nawalasz w Excelu. Efekt, jaki z tego wynika? Cukier rośnie, insulina się wścieka, a ty czujesz się <laughs> jak słodkie zombie. Po prostu rozdrażniony, głodny i z lekko drż-, drżnio-, drżącą powieką, jak w tych bajkach, które często y, razem z dziećmi zdarza mi się oglądać. I tutaj wkracza twój nerw błędny, czyli vagus nerve, nervus vagus. Bohater niedoceniany, jak ten cichy kolega z klasy, który znał wszystkie odpowiedzi, ale nikt go nie spytał <laughs> i przez to nikt nie zdał. Gdy aktywujesz nerw błędny poprzez, uwaga, oddech, śmiech, masaż, zimne prysznice, medytację, śpiew, kichnięcie, kichnięcie też, serio, dzieje się magia. Kortyzol spada, insulina zaczyna znów działać jak dobrze wychowany kelner, <laughs> podając odpowiednie ilości substancji odżywczych i cukru, a cukier we krwi przestaje zachowywać się jak, no dajmy na to, nastolatek po energetyku. W skrócie, mózg mówi ciału, że nie trzeba już uciekać przed hipotetycznym tygrysem w mailach od szefa na przykład. Aktywacja nerwu błędnego uruchamia przywspółczulny układ nerwowy, który spowalnia akcję serca, czyli stary, zwolnij, nie jesteś w Formule F jeden.
Zwiększa przepływ krwi do narządów trawiennych, zmniejsza wydzielanie hormonów stresu. To powoduje, że twoja wątroba przestaje wyrzucać glukozę, mięśnie się rozluźniają, mózg przestaje panikować, a organizm wraca do stanu, ok, teraz możemy się zająć metabolizmem, a nie symulacją apokalipsy. <laughs> Co ja dzisiaj mam za poczucie humoru? Oddychasz głęboko, na przykład przeponowo, nerw błędny myśli. Ok, chillujemy, pewnie już jest po walce. Ziewasz, wysyłany jest sygnał, bezpiecznie można przetwarzać węglowodany, tłuszcze, białka. Śmiejesz się, cukier spada szybciej niż przysłowiowa motywacja po trzeciej kawie <laughs> wieczorem. Zauważ, nauka pokazuje, że regularna aktywacja nerwu błędnego obniża poziom glukozy, stabilizuje ciśnienie, poprawia trawienie i zmienia człowieka, które, którego wiele rzeczy wytrąca z równowagi, nagle w człowieka, który jest bardzo stabilny. Pamiętaj o tym i będę to powtarzał do znudzenia wszystkim osobom, które są nowe na tym kanale, a nawet tym osobom, które są od dłuższego czasu, za co oczywiście jednym i drugim dziękuję. Redukcja stresu to nie jest luksus, to jest twój biochemiczny, psychiczny i psychofizyczny obowiązek. Bo kiedy twoje ciało przestaje żyć w trybie zagrożenia, cukier wraca tam, gdzie jego miejsce. Do komórek, a nie do rozsiewania paniki. Więc następnym razem, gdy czujesz, że stres cię zalewa, pamiętaj, że zaraz twoja dieta pójdzie w toaletę i tutaj warto zrobić coś po prostu prostego. Weź głęboki wdech, zacznij masować szyję, zaśmiej się z samego siebie, aktywuj swojego wewnętrznego e, nerwa błędnego. Niech po prostu zadziała. Twoja trzustka ci podziękuje, glukoza zrobi ukłon, a insulina pogłaszcze twoje komórki. To naprawdę jest istotny element, szczególnie jeżeli masz się z zamiarem długookresowego stosowania diet typu low carb. Serdecznie pozdrawiam, dzięki za uwagę. Trzymaj się, cześć.